Kto wie, co to jest internet?
Ja wiem. Internet to się do kogoś przesyła. Gdy się pracuje na komputerze, to się jeszcze bardzo dawno temu wysyłało się internetem.
Że maile się wysyłało, tak?
Tak.
Wiadomości. Co to jest?
Internet to jest zasięg, gdzie można zadzwonić, wysłać SMS-y albo grać na komputerze w grę.
Internet to sieć.
I co można z tą siecią zrobić?
Grać, oglądać.
Albo grać na telefonie. Albo też na tablecie. Albo grać na komórce. <laughs>
Ale żeby był internet, to musi być prąd. Czy wie ktoś z Was, co to jest prąd?
To są takie ognie.
Też to jest ładowarka i się podłącza i może się ładować.
Prąd się wytwarza w elektrowni.
No już też to samo miałem na myśli. Co pomaga też niezwierzemu polenemu gdzieś pomaga.
Prąd może kopnąć albo zabić człowieka.
Prąd to też prąd może oparzyć. Bo na przykład jak ktoś chce naładować telefon, to są też takie gniazdki i tam się podłącza ładowarkę, podłącza się ładowarkę do telefonu i telefon się na przykład ładuje.
No jeszcze trzeba pamiętać nie zmarnować internetu, bo trzeba czekać miesiąc.
Jeszcze nie za dużo, że jeszcze nie można za dużo korzystać z prądu.
Czy znacie sposoby na oszczędzanie prądu?
W ogóle trzeba, jak wychodzisz z domu, trzeba wszystkie światła pogasić.
Też mniej oglądać na komórce.
Mniej grać na komputerze.
Mniej grać na telewizorze. Mniej oglądać komputer.
Trzeba zawsze pamiętać o tym, że słońce też u słońca się nie marnuje, bo tyle ładuje się w nocy przez 12 godzin i staje na 12 godzin.